Cześć moi kochani, słuchajcie, California Girl wróciła i kręcę znowu dla Was filmiki na YouTubie, już bardzo się za Wami stęskniłam. I jeżeli oglądacie mój YouTube od dawna albo śledzicie mnie na Instagramie, to wiecie, że byłam niedawno na urlopie mojego życia w Kalifornii. Tak, wróciłam niedawno, w międzyczasie zdążyłam jeszcze odwiedzić Polskę, teraz już jestem w końcu u mnie w domku w Berlinie i przychodzę do Was dzisiaj z haulem, z zakupami, które właśnie poczyniłam podczas mojego urlopu. I muszę Wam powiedzieć, że wcale nie jest tego tak dużo, bo w sumie nawet nie mieliśmy czasu, żeby robić zakupy, bo nasz urlop był naprawdę zaplanowany od A do Z. Chcieliśmy zobaczyć jak najwięcej, zwiedzić jak najwięcej, dlatego zakupy troszeczkę zeszły na dalszy plan. Ale nie ma dramatu, najważniejsze, że widziałam masę przepięknych miejsc, które zresztą też będziecie mogli zobaczyć już niebawem w moich vlogach. Tak, szykuję dla Was vlogi. Powiem Wam szczerze, że em, nie wiem, czy ja jestem dobrą vlogerką. Tak przejrzałam ten materiał, który nagrałam, no i nie wiem, mogło być szczerze mówiąc lepiej, jeżeli porównuję się na przykład z osobami, które już od dłuższego czasu kręcą vlogi, ich filmy są naprawdę dużo bardziej profesjonalne i no nie wiem. Markus uważa, że vlogi wyszły mi świetnie, także mam nadzieję, że Wy również podzielicie jego zdanie. Znowu się rozgadałam i gadam pięćdziesiąt godzin, także przestaję i przechodzimy do zakupów. I zacznę tutaj może od pierwszego zakupu urlopowego, który poczyniłam już na lotnisku w Düsseldorfie. Są to, słuchajcie, perfumy. Potrzebowałam koniecznie jakiś zapach, ponieważ wszystkie moje flakoniki się skończyły naraz. Po prostu wszystkie, nie mam kompletnie nic. A jechać na urlop bez perfum, no troszeczkę nie bardzo. I tutaj zdecydowałam się na perfumy Versace Bright Crystal. To nie są prawdziwe perfumy, to jest woda perfumowana. Tutaj akurat trafiłam na taki zestaw przepięknie uroczo dziewczęco zapakowany. Tutaj mamy właśnie em, nasz zapach. Pokażę Wam flakonik. pięćdziesiąt mililitrów tutaj mam. Flakonik jest w ogóle przepiękny. Bardzo dziewczęcy, zobaczcie. No, uroczy. I tutaj mamy również balsam do ciała. Tutaj jest sto mililitrów. I taki zestaw, z tego co pamiętam, kosztował chyba pięćdziesiąt euro. Em, powiem Wam, że zapach jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, jak najbardziej mój. To jest właśnie coś w stylu mojego ulubionego zapachu Chloe, tylko ten jest bardziej delikatny. Ale powiem Wam, że niezbyt długo utrzymuje się na mojej skórze, także tutaj jestem troszeczkę rozczarowana. Wykończę go, ale następnym razem zdecyduję się zdecydowanie na coś bardziej długotrwałego. Także zapach. I tutaj kolejny zakup zakupiony w samolocie. Jest to maseczka Origins Dream Up Intensive. Skusiłam się na tą maskę, ponieważ jest ona takim must have'em YouTube'owym, od zawsze chciałam ją wypróbować. Właśnie rozglądałam się na lotnisku, ale nigdzie jej nie dorwałam, a koniecznie chciałam ją zabrać ze sobą właśnie na urlop, żeby zawsze wyglądać świeżo i promiennie. No ale na szczęście mieli ją w samolocie, także kupiłam ją za chyba dwadzieścia euro. Także cena chyba nie była niższa niż w drogerii, nie wiem, jeszcze tego nie sprawdzałam, ale maskę chciałam bardzo mieć i powiem Wam, że jest naprawdę rewelacyjna. Tą maseczkę nakłada się na noc i rano budzimy się po prostu piękne. Mamy odświeżoną, promienną cerę, także to jest naprawdę rewelacja. Więcej opowiem Wam na pewno w ulubieńcach, którzy też niedługo w końcu pojawią się na moim kanale. Także maseczka i może zostanę tutaj już przy kosmetykach. Mam tutaj parę rzeczy, które zakupiłam w Walmarcie. Dla tych, którzy nie wiedzą, Walmart jest to supermarket, w którym możecie naprawdę znaleźć wszystko. Jedzenie, kosmetyki, świeczki, dodatki do domu, no po prostu wszystko. Także Walmart to marzenie każdej kobiety. W dodatku jest otwarty przez dwadzieścia cztery godziny, także czego chcieć więcej. I tam, słuchajcie, również zakupiłam parę rzeczy. Pierwsza rzecz to krem do twarzy Burt's Bees. Zawsze się męczę z tą nazwą, mam nadzieję, że dobrze ją wypowiedziałam. Jest to Day Lotion, czyli krem na dzień, S P F piętnaście. Tutaj mamy zaznaczone, że krem ten jest w dziewięćdziesięciu ośmiu przecinek dziewięć procent naturalny. To mnie właśnie skusiło. Tutaj mamy pięćdziesiąt sześć przecinek sześć gram i krem ma również taką bardzo fajną, wygodną, higieniczną pompkę. Skusiłam się na ten krem, ponieważ nie jest on dostępny w Niemczech, a akurat skończył mi się mój krem na dzień, także jestem bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzi. Mam nadzieję, że dobrze. I tutaj dalej, jeżeli chodzi o pielęgnację, zakupiłam sobie krem. Eee, nie wiem, jak mam wypowiedzieć tą nazwę. Equate? Nie wiem, nie będę się ośmieszała. Krem w każdym razie wygląda tak. I jest to, słuchajcie, taka wazelina do bardzo suchej skóry. Ja kupiłam to sobie z myślą o moich, em, stopach i dłoniach, ponieważ w tych miejscach moja skóra jest naprawdę bardzo przesuszona od zawsze i powiem Wam, że ten krem działa naprawdę cuda. Więcej ja powiem Wam również w ulubieńcach. Jestem troszeczkę zła na siebie, że nie kupiłam sobie dwóch opakowań, no ale kto wiedział, że tak dobrze mi się sprawdzi. Em, I ta marka jest to marka, jak się nie mylę, apteczna, ponieważ chyba go zakupiłam właśnie na tym dziale, em, z lekami w Walmarcie. Tak mi się coś wydaje. Także rewelacyjny krem. I tutaj dalej, słuchajcie, jeżeli chodzi o pielęgnację ust, zakupiłam sobie mojego ulubionego E O S-a, to jest Coconut Milk. Ten E O S naprawdę sprawdza mi się najlepiej, jest najbardziej pielęgnujący, pachnie również bardzo, bardzo przyjemnie. Wypróbowałam już wiele właśnie smaków, zapachów, ale ciągle powracam do tego. E O S-y kosztują w Ameryce coś około dwóch dolarów, tutaj w Niemczech kosztują prawie siedem euro, także naprawdę opłaca się zrobić tam zapasy.
I tutaj kolejny produkt pielęgnacyjny do ust, jest to firma Vaseline, um, creme brulee. Także bardzo smakowicie mi to wyglądało, musiałam to wziąć. Była tam masa różnych innych smaków i zapachów, ale niestety wszystkie były wykupione. Tak się ludzie na to rzucili, bo to kosztowało chyba dolar trzydzieści, jeżeli dobrze pamiętam. Także jak ja byłam w Walmarcie, zostało do mojej dyspozycji tylko to jedyne opakowanie. Także bardzo się cieszę, że mogłam jeszcze je dorwać. Szkoda, chętnie kupiłabym więcej dla moich przyjaciółek, żeby mogły wypróbować, no ale trudno. Kolejny produkt pielęgnacyjny z Walmartu to oczyszczająca czarna maska do twarzy. Tak wygląda. Proszę bardzo. Ta maska kosztowała coś około trzech dolarów, chyba dwa pięćdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam. I to jest właśnie ta maska, którą możemy zobaczyć na YouTubie, na Instagramie. Czarna maska Peel Off, którą ściąga się z naszej twarzy po piętnastu do dwudziestu minutach i ta maseczka ma nam wyciągnąć wszystkie zaskórniki. Bardzo chciałam wypróbować właśnie ten typ maseczki, także mam nadzieję, że się sprawdzi. Kupiłam więcej sztuk, żeby moje przyjaciółki mogły również ją wypróbować i mam nadzieję, że będzie dobra. Ok, mam tutaj jeszcze dwie rzeczy kolorówkowe. Pierwsza rzecz to bronzer, taka mozaika, tak to wygląda. Kupiłam bronzer, bo akurat mój mi się potłukł podczas urlopu. Bronzer wygląda tak, proszę bardzo. Tutaj jeszcze mamy pędzelek i lustereczko. Proszę bardzo. Powiem Wam, że kolor jest naprawdę bardzo fajny, taki ładny brąz, nie jest zbyt pomarańczowy, ale produkt ten nie jest zbytnio napigmentowany. Trzeba naprawdę troszeczkę tam maziać tym pędzlem, żeby em, nabrać produkt. Także, no nie wiem, nie jest to jakaś rewelacja, ale no dobrze mi się sprawdzał podczas urlopu. Także taki bronzer, on chyba kosztował dziesięć dolarów, jeżeli dobrze pamiętam. I tutaj skusiłam się na rozświetlacz z Elfa. Proszę bardzo. Nie wiem, słuchajcie, czy Elf jest dostępny w Niemczech. Jeszcze nigdy nie natknęłam się właśnie um, na tą markę, dlatego postanowiłam wypróbować koniecznie ten rozświetlacz. I mój jest w odcieniu Moonlight Pearls. Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda. Jeszcze go w ogóle nie wypróbowałam. Teraz będzie taki ala test na żywo. Tylko słuchajcie, nie otworzę tymi moimi długośnymi pazurami. O! Rozświetlacz wygląda tak. Jest to rozświetlacz wypiekany. Zaraz zobaczymy, jak jest z pigmentacją. Słuchajcie, maziam i maziam i yy, za bardzo efektu nie widzę. Z pigmentacją powiem Wam, że kiepsko. I teraz jestem troszeczkę rozczarowana, bo kupiłam ten rozświetlacz wszystkim moim przyjaciółkom i chyba też będą rozczarowane, coś mi się wydaje. Tylko sobie nałożę tutaj na policzki. Tutaj mam lusterko w tym bronzerze, to wypróbujemy, jak wygląda na twarzy. Tak paluchem, wiecie, na roboczo.
Hmm. Nie no, na twarzy nawet ładnie wygląda. Ten odcień um, jest bardzo podobny do Soft and Gentle z Maca, tylko jak już wspomniałam, troszeczkę mniej napigmentowany. No zobaczę, popracuję z nim i dam Wam znać, jak się będzie sprawdzał. Także rozświetlacz z Elfa. I teraz przechodzimy do świeczek. W Walmarcie były przepiękne świece, ogromny wybór. Najchętniej kupiłabym wszystkie, ponieważ były naprawdę niedrogie, ale niestety nie mogłam zabrać aż tylu ciężkich świec ze sobą w moim bagażu. Także skusiłam się na jedną o zapachu Aloha Colada. Słuchajcie, mój ulubiony drink to Pina Colada i ta świeczka wygląda właśnie jak drink i pachnie również jak drink. No słuchajcie, przepiękny kokos. Oh, przecudny zapach, słodki, ciepły, taki dodatek ananasa też wyczuwam, no zapach jest po prostu fenomenalny. Świeca jest ogromna i kosztowała naprawdę niedużo, także naprawdę chętnie zabrałabym ze sobą więcej, ale kupiłam jeszcze parę świeczek dla moich przyjaciółek, no i niestety nie zabrałabym się z tym wszystkim. I tutaj jeszcze jedna świeczka, którą wybrał sobie Markus z firmy Walnut Avenue. Um, świeczka wygląda tak, jest taka bardziej elegancka, tutaj z metalową um, pokrywką i to jest zapach, słuchajcie, męskich perfum. Naprawdę bardzo przyjemny zapach. No, ja wcześniej przypadałam z zapachem właśnie męskim, jeżeli chodzi o świeczki, ale ten również naprawdę, naprawdę mi się podoba. Bardzo przyjemny zapach. Na przytulne wieczory rewelacja. I teraz przechodzimy do rzeczy takich typowo pamiątkowych. Zacznę tutaj od magnesów. My zbieramy magnesy na naszą ścianę em, w kuchni. Tym razem kupiliśmy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem magnesów. Także troszeczkę tego jest. Pierwszy magnes z Las Vegas prezentuje się tak. Proszę bardzo, magnes ten jest dwustronny. Bardzo nam się właśnie obojgu spodobał, także musieliśmy go mieć. Tutaj mamy również mały magnes z Las Vegas, który zakupiła Markusowi jego mama z napisem Markus. Taki sweetaśny magnesik, proszę bardzo. W ogóle wybaczcie mi mojego paznokcia. Co do Was kręcę, to po prostu zawsze mam um, odpadnięte paznokcie, no trudno. Kolejny magnes jest z Parku Narodowego Death Valley. Wygląda tak. Tutaj mamy pustynię. Um, magnes jest taki troszeczkę trzy D. Tutaj mam jeszcze również taki magnes trzy D z San Francisco. Proszę bardzo. Magnes z Grand Canyon, który również bardzo mi się spodobał. Tutaj mamy magnes z Kalifornii, z mapą Kalifornii, proszę bardzo.
I tutaj ostatni z Disneya, z moją ulubioną bohaterką Tinkerbell, również z napisem Kalifornia. Proszę bardzo. Także to były magnesy. Tak jesteśmy przy Tinkerbell, przy Disneyu. Zakupiłam sobie kubeczek. Naszą taką tradycją jest, że za każdym razem, jak odwiedzamy właśnie park Disneya, przywozimy sobie kubek. I tym razem zdecydowałam się na taki oto przepiękny kubek z Frozen. Jako że bardzo tą bajkę lubię. Kubeczek kupiłam, słuchajcie, w outlecie Disneya za sześć dziewięćdziesiąt dolarów, a później widziałam go w oryginalnym właśnie parku disneyowskim za osiemnaście dolarów. Także zaoszczędziłam nieco. Moim zdaniem kubek jest uroczy, jeszcze ta pokrywka robi również swoje, także rewelacja. I tutaj kolejna pamiątka, którą przywieźliśmy z Grand Canyon, jest to drzewko, które możemy posadzić samodzielnie, Joshua Tree. Jak jechaliśmy, słuchajcie, przez pustynię, to um, naszym oczom bardzo często ukazywały się właśnie te oto kaktusowate drzewa. Zastanawialiśmy się, co to są za drzewa, bo ani to kaktusy, ani nie wiadomo co. I w końcu właśnie jak byliśmy w sklepie, e, który znajdował się w pobliżu Grand Canyon, dowiedzieliśmy się, że te oto drzewka nazywają się Joshua Tree i teraz mamy naszą własną Joshua i mam nadzieję, że nam coś z tego wyjdzie. Także będę Was trzymała na bieżąco. Takie drzewko kosztowało siedem dziewięćdziesiąt dolarów. Proszę bardzo. Ok, także to były pamiątki. Teraz przechodzimy do dodatków. Zakupiłam sobie, nie wiem już gdzie, chyba w Monterey, jeżeli dobrze pamiętam, takie oto sunglasy, proszę bardzo. Troszeczkę są przybrudzone. Zaraz Wam je założę. No moim zdaniem są czaderskie. W ogóle widziałam potem na Instagramie, że bardzo, bardzo dużo osób ma te okulary. Wcześniej o tym nie wiedziałam. Em, bardzo mi się spodobały, kosztowały chyba szesnaście dolarów, także cena jest również w porządku. No, rewelacja na lato. I kolejna rzecz, jeżeli chodzi o dodatki, jest to zegarek Michaela Korsa zakupiony w sklepie Watch Station. W tym sklepie były niesamowite promocje. Biżuteria była przeceniona siedemdziesiąt procent. Em, w ogóle Markusa mama, moja teściowa, zakupiła mi tam przepiękne kolczyki Michaela Korsa i przepiękny łańcuszek Michaela Korsa. Ale niestety dostanę te rzeczy dopiero na moje urodziny w lipcu, także nie mogę ich Wam teraz pokazać, ponieważ teściowa już je schowała. Ale sama sobie zrobiłam również prezencik i kupiłam sobie właśnie zegarek w kolorze rose gold, bo taki mi brakował. I w ogóle Markus kupił mi właśnie podczas tego urlopu jeszcze przepiękną biżuterię Swarovskiego, kolczyki i bransoletkę właśnie, em, w kolorze rose gold. Biżuterię jestem na urodziny, także nie mogę Wam pokazać. I do tej biżuterii właśnie brakowało mi jakiegoś zegarka w kolorze rose gold. Zdecydowałam się na taki oto model.
Mam nadzieję, że kamera to wyostrzy. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to zobaczycie teraz w kamerze, ale on się naprawdę przepięknie mieni, a ja jako sroka po prostu przepadłam. Zapłaciłam za niego sto trzydzieści dolarów. Także cena rewelacyjna, bo u nas te zegarki kosztują trzysta pięćdziesiąt euro nawet. Także jestem naprawdę zadowolona. Może Wam przymierzę, pokażę, jak to wygląda na rąsi. Naprawdę promocja rewelacyjna. Tak się cieszę, że znalazłam ten sklep w outlecie. Zobaczcie. Moim zdaniem prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo elegancko. Jeszcze go, słuchajcie, nie nosiłam, bo czekam, aż dostanę moją biżuterię na urodziny, bo em, moja biżuteria, którą do tej pory dostawałam, czy sama sobie kupowałam, jest właśnie w kolorze żółtego złota, no i żółte złoto, rose gold, moim zdaniem nie bardzo do siebie pasuje, także już, słuchajcie, czekam na lipiec. Ok, moi drodzy, powoli będę kończyła. Mam jeszcze dla Was dwie rzeczy ubraniowe. Tylko dwie, jak widzicie, nie zrobiłam zbyt dużo zakupów. Pierwsza rzecz to taki oto sweterek z Tommy'ego Hilfigera. Um, powiem Wam, że zakup naprawdę bardzo potrzebny, bo my myśleliśmy, że w Kalifornii będzie bardzo gorąco i wzięliśmy praktycznie same letnie ciuchy. Brakowało mi jakiegoś właśnie sweterka na wieczór, jak się robiło troszeczkę chłodniej. Także zdecydowałam się właśnie na ten. Bardzo wpadł mi w oko, jest taki um, mięciutki, bardzo elegancki, tutaj właśnie dzięki tej um, koronce. Nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam, ale chyba coś około trzydziestu dolarów. Także taki sweterek. I tutaj mój ukochany zakup, sukienka z Guessa. Słuchajcie, widziałam tą sukienkę na manekinie i zakochałam się. Sukienka występuje w dwóch kolorach, w beżowym i czarnym. Ja zdecydowałam się tutaj na klasyczną czerń. Zobaczcie, że tego nie zobaczycie, ale na figurze wygląda naprawdę przepięknie. Wspaniale właśnie podkreśla kobiece kształty, wygląda przeelegancko. Także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że ją dorwałam. I przy kasie miałam bardzo miłą niespodziankę, bo sukienka była przeceniona już na pięćdziesiąt dolarów, a przy kasie okazało się, że jest przeceniona na trzydzieści dolarów jeszcze, także kupiłam ją za grosze. To jest, słuchajcie, sukienka Guessa. Bardzo dobrze tutaj wykonana, bardzo dobra jakościowo, także jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo ja powiem Wam, że wbrew pozorom wcale nie mam tak dużo rzeczy eleganckich, wyjściowych, także zakup był również dosyć potrzebny. A i słuchajcie, gapa jestem, bo prawie zapomniałabym Wam powiedzieć, że tą bluzeczkę, którą mam dzisiaj na sobie, również zakupiłam w Kalifornii, w sklepie Papaya. To jeszcze pamiętam. Może się troszeczkę oddalę.
I wstanę, żebyście mogli zobaczyć, jak ona wygląda. Słuchajcie, zakochałam się w niej. Ten kolor jest przepiękny. To jest taki um, błękit z domieszką fioletu. Nie wiem, jak to określić. Te róże są również bardzo urocze i ten cały krój jest również uroczy, także bluzeczka przepiękna. Kosztowała, pamiętam, niewiele, chyba szesnaście dolarów i moim zdaniem wygląda rewelacyjnie właśnie latem do opalonej skóry. Ok, moi drodzy, także to były moje zakupy z Kalifornii. Czekam niecierpliwie na Wasze komentarze, postaram się na wszystkie odpowiedzieć, bo teraz mam troszeczkę więcej czasu i mam lepszy dostęp do internetu, a Wy czekajcie na moje vlogi, które pojawią się już niebawem. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was cieplutko, pa pa!